To jest taka sytuacja, która zazwyczaj jest początkiem komedii romantycznej, czyli pan młody ucieka z wesela, panna młoda płacząc zamyka się w domu. Przy czym tutaj bohaterami tej sztuki są teściowie, którzy spotykają się na zapleczu sali weselnej, próbując ustalić, co się stało i co dalej z tym zrobić. I tak naprawdę wylewają się wszystkie żale, niespełnienia, frustracje, wstydy, rzucają się sobie do gardeł w śmieszno straszny sposób. To też dość ważne, że to są przedstawiciele dwóch Polsk, tej biedniejszej i tej bogatszej. I, I to też jest o tym, jak strasznie się między sobą kłócimy, a jednocześnie gdzieś podskórnie myślę, że to jest też o tym, jak bardzo chcemy się pogodzić, jak bardzo chcemy się w końcu dogadać i spotkać.
Taki to jest świat, tak to jest napisane. Yy, świat pełen emocji, pijaństwa, nerwów z powodu nieudanego yy, ślubu córki w moim wypadku i jeszcze charakteru tej postaci, pochodzenia i całego anturażu. W związku z tym tych przekleństw będzie trochę, ale nie jest znowu bez przesady. Akurat Państwo widzieli scenę, gdzie było trochę więcej, a tak to nie będzie aż tak dużo. Ja od początku, jak tą sztukę pierwszy raz czytaliśmy, od razu miałem skojarzenia między innymi z Weselem Smarzowskiego, że to nie jest tak typowa komedia, to jest jakaś taka tragifarsa jednak. O Polsce również, o podzielonej Polsce, yy, o tym, jak się ludzie kłócą i te światy się nie mogą spotkać.